Słuchajcie, śmieszna sprawa. <laughs> I pomyślałem, że nagram o tym film, bo to jest ciekawe. Jeżeli chodzi o książki, ja o tym nie wiedziałem. Ale już wiem. <laughs> A zaraz będziecie wy o tym wiedzieć. Kto pisze książki, to pewno wie, albo ma jakiś tam związek jako, powiedzmy, nie wiem, drukarz, składacz, skreślacz i tak dalej, to pewno wie o tym, tak? Książki, słuchajcie, mają coś takiego jak numer ISBN. Jest taka strona, mój ISBN, wchodzi się tam, można sobie taką pulę jakby numerów wziąć, tak? I na przykład publikacje, które mają ten numer ISBN, w drukarni ja płaciłem VAT 5%, tak? I książkę mogę sprzedawać na 5% VAT-ie, a nie na 23%, bo mam właśnie ten numer. I słuchajcie, jaka jest sytuacja. Miałem tam konto zarejestrowane, miałem pulę numerów, pierwszy numer oczywiście na moją książkę o miodach pitnych, tak? I było tak, że tam trzeba wypełnić potem autora, wydawnictwo, rozmiary, no, okładkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc miałem to wypełnione, ale z racji tego, że jeszcze nie miałem książki, jeszcze jakby nie była wydana, no to miałem to zapisane jako taką wersję roboczą. I dzisiaj mi się przypomniało, bo troszeczkę, troszeczkę zapomniałem, i dzisiaj mi się przypomniało, mówię, kurczę, tam trzeba wejść i zgłosić, że ten numer już jest używany dla tej konkretnej publikacji, nie? I wchodzę tam, klikam, daję zapisz, nie? Zgłoś, że używasz numerek ten, wszystko super fajnie. I tam mi wyskakuje coś takiego, słuchajcie, tu sobie zerknę na ten, że jestem zobowiązany właśnie przez to, że publikacja ma ten numer ISBN, to jestem zobowiązany do czegoś takiego, co się nazywa egzemplarz obowiązkowy, słuchajcie. I taki egzemplarz książki należałoby wysłać do Biblioteki Narodowej na ulicy Niepodległości w Warszawie, tak? Super fajnie, mówię, będę miał książkę, wiecie, tak trochę mnie zmuszają, nie? No ale tu, wiecie, egzemplarz jeden tam oddam im, nie ma problemu, ale za to będzie w Bibliotece Narodowej, wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Ale tam jest taka adnotacja, nie, że tam publikacje powyżej 100 sztuk, nie? Powyżej 100 sztuk, ja więcej mam, kliknij tutaj, nie? I teraz słuchajcie, klikam tam powyżej 100 sztuk, żeby się dowiedzieć, a tam jest wyszczególnione, słuchajcie, kilkanaście bibliotek, do której jestem zobowiązany wysłać egzemplarz obowiązkowy. Łącznie jest to 17 egzemplarzy, słuchajcie. 17 egzemplarzy naszej książki, tylko dlatego, że mamy nakład na przykład 101 sztuk, tak, powyżej 100, to już musimy wysłać 17 egzemplarzy obowiązkowych. Ja nie wiedziałem właśnie, jako ciekawostkę wam to mówię, bo mówię, jak ktoś jest związany z jakimiś tam publikacjami, to pewno o tym wiedział. Dla mnie to była nowość, że 17 egzemplarzy mojej książki będę musiał do bibliotek różnych za darmożkę wysłać i to mamy, wiecie, Łódź, Toruń, jakaś uniwersytecka, śląska, publiczna, pomorska, główna Uniwersytetu Gdańskiego, główna Uniwersytetu Opolskiego i tak dalej, takie rzeczy trzeba tam wysyłać.